Jesteśmy na małej wieżyczce w parafii w Tworogu. Jestem już na dole, udało mi się zejść z tej małej sygnaturki wieżyczki, ale naprawdę jestem podekscytowany, bo dokonałem niesamowitego odkrycia. Kaplica pod wezwaniem świętego Antoniego z Padwy została ufundowana przez Jerzego Leonarda de Colonna, którego rodzina przybyła na Śląsk z Katalonii. W latach tysiąc sześćset sześćdziesiąt sześć do tysiąc sześćset siedemdziesiąt prawdopodobnie zbudował ją mistrz Marcin Grochowski z Tworogu. Protokół wizytacyjny z tysiąc sześćset siedemdziesiątego dziewiątego roku podawał wymiary obiektu osiem przecinek siedem metra szerokości i cztery przecinek sześć metra długości. Kaplica posiadała murowane sklepienie oraz ołtarz, w którym znajdowała się pozłacana figura patrona. W tysiąc sześćset osiemdziesiątym siódmym roku erygowano parafię w Kotach, a pałacowa kaplica w Tworogu została wówczas podniesiona do rangi kościoła filialnego. W protokole tegoż roku wizytator archidiakon Marcin Stephetius zapisał, iż w kaplicy znajdują się trzy ołtarze, w którym główny poświęcony świętemu Antoniemu. Tworóg nie posiadał wówczas własnego proboszcza, rezydował tu jedynie duszpasterz tymczasowy. Jako pierwszy przez pół roku funkcję tę sprawował ksiądz Paweł Mikolcy. Z czasem kaplicę świętego Antoniego w Tworogu stopniowo rozbudowywano. Najpierw powstał drewniany przedsionek, a potem zakrystia. Wreszcie właściciel miejscowości Franciszek Colonna tysiąc siedemset pięćdziesiąt siedem do tysiąc siedemset osiemdziesiąt trzy kazał dobudować mniejszą kaplicę świętej Jadwigi. W podziemiach powstała krypta, w której fundator spoczął drugiego października tysiąc siedemset osiemdziesiątego trzeciego roku. Pochowano tam również jego żonę. Po działaniach wojennych z lat tysiąc osiemset siedem do tysiąc osiemset piętnaście, które nadwerężyły drewnianą kaplicę świętego Antoniego, staraniem księdza proboszcza Andrzeja Zagłówka w jej miejscu rozpoczęto budowę murowanego kościoła. Fundatorem był Karol von Gustheim. Projekt architektoniczny kościoła opracował Krzysztof Worps. Konsekracja kościoła odbyła się w tysiąc osiemset siedemnastym roku. W latach tysiąc dziewięćset piątym do tysiąc dziewięćset siódmym rozbudowy i przebudowy kościoła w stylu neobarokowym podjął się ksiądz Karol Knosała. Kościół zyskał nawę poprzeczną oraz nowe prezbiterium, podwyższono wieżę. W środku znalazł się siedemnastowieczny ołtarz główny oraz pochodzące z dziewiętnastego wieku klasycystyczne organy. W parku dworskim znajduje się pochodząca z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego szóstego roku późnobarokowa, podbita gontem i zwieńczona kopułą kaplica.
Jesteśmy na małej wieżyczce w parafii w Tworogu. Dokonuję tutaj niezwykłego odkrycia, dlatego że tutaj jest jedyny zachowany dzwon, prawdopodobnie z kościoła sprzed rozbudowy. Na pewno jest ten dzwon datowany i jest jeszcze jeden napis, który za chwilę dla Was odkryję. Mamy tutaj napis per Franciscum Stanke Opaviae Anno Domini tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt trzy. A co wiemy o tym ludwisarzu? Franciszek Mikulasz Stanke urodził się trzydziestego października tysiąc siedemset sześćdziesiątego piątego roku w Opawie, a zmarł dwudziestego ósmego listopada tysiąc osiemset czterdziestego czwartego roku w Ołomuńcu. Był synem ludwisarza Franciszka Walentina Stanke tysiąc siedemset trzydzieści cztery do tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt jeden, po którym w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym ósmym roku przejął opawski warsztat ludwisarski i w tym samym roku został przyjęty jako mieszczanin w Opawie. Określany jest w literaturze jako Franciszek Stanke trzeci. Jego matka Magdalena, gdy miał trzydzieści trzy lata, przekazała mu warsztat. Wynika z tego, że dzwon do Tworogu trafił w czasie, gdy ludwisarnią zarządzała Magdalena. W tysiąc osiemset dwudziestym roku przeniósł się do Ołomuńca, gdzie po zmarłym ludwisarzu Obleterze tysiąc siedemset siedemnaście do tysiąc siedemset osiemdziesiąt dwa kupił dom i warsztat, gdzie do tysiąc osiemset dwudziestego ósmego roku odlewał dzwony. W tysiąc osiemset dwudziestym pierwszym roku został mieszczaninem ołomunieckim. Opawskie ludwisarstwo zakończyło odejście Franciszka Mikulasza Stanka. Jego następcą w Ołomuńcu był syn Franciszek Leopold Stanke tysiąc osiemset do tysiąc osiemset siedemdziesiąt trzy. Na wieży znajdują się jeszcze cztery staliwne dzwony, jeden pochodzący z tysiąc dziewięćset szóstego roku odlany w Bochumer Verein oraz trzy z huty Małapanew z roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego Józef, Beata Maria i Barbara. A jaki jest ich dźwięk, posłuchajcie sami.
Dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Tradycyjnie proszę o zostawienie subskrypcji, komentarza, łapki w górę. Widzimy się w kolejnym odcinku. Dziękuję za uwagę.